Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie do obejrzenia pierwszego odcinka serii Migawki z OiT, który będzie poświęcony zabiegowi tracheotomii przezskórnej widzianej od wewnątrz ciała pacjenta. Zaczynamy od stanowiska, w którym każdy z nas już lubi się znaleźć, czyli wtedy, kiedy jest po kaniulacji tchawicy. Widzimy w fiberoskopii kaniulę, przez którą będziemy wprowadzać prowadnik. Jak widać, dzięki kontroli fiberoskopowej możemy potwierdzić, że kaniula jest we właściwej pozycji, znajduje się w linii pośrodkowej tchawicy oraz znajduje się pomiędzy poszczególnymi chrząstkami tchawicy. Najczęściej optymalną pozycją jest między pierwszą a drugą, ewentualnie drugą a trzecią chrząstką. Zobaczymy w tej chwili moment, w którym wprowadzamy prowadnik i znowu dzięki kontroli fiberoskopowej jesteśmy w stanie potwierdzić jego właściwą pozycję. Widzimy również, że w sytuacji, kiedy prowadnik jest już w miejscu i możemy wycofać kaniulę, zabieramy się za ten etap procedury, który bywa najbardziej problematyczny, czyli za poszerzenie wejścia do tchawicy, przez które będziemy później wprowadzać narzędzie Griggsa albo na przykład zestaw Blue Rhino, czy też śrubę tnącą tkanki. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że w czasie poszerzania otworów tchawicy należy się upewnić, że urządzenie rozszerzające weszło na całą głębokość, tak żeby otwór był wystarczający. Widzimy także, że należy w niektórych zestawach na prowadnicę umieścić coś, co będzie ją chroniło przed uszkodzeniem w sytuacji, kiedy zaczniemy wprowadzać główne narzędzie do wykonania otworu tchawicy. W tym przypadku widzimy zestaw Blue Rhino, czyli tak zwany róg nosorożca. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, że procedurę wykonujemy powoli, spokojnie, unikając niepotrzebnej traumatyzacji tkanek i pamiętając o tym, że jeżeli jest jakikolwiek opór, powinniśmy od procedury odstąpić i potwierdzić, że wszystkie etapy wcześniejsze zostały wykonane prawidłowo. Teraz już widzimy moment kluczowy dla procedury, to znaczy sytuację, w której mamy wykonany otwór i wprowadzamy rurkę tracheostomijną. Widzimy, że rurka została wprowadzona prawidłowo, możemy sobie obejrzeć jej pozycję i zobaczymy, jak wygląda widok z rurki. Czyli w tej chwili już wprowadzamy fiberoskop przez wprowadzoną rurkę, widząc rozwidlenie tchawicy i upewniając się, że procedura została wykonana prawidłowo. Dziękuję bardzo za uwagę.